Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Niedostateczny, a to jest kolejny odcinek serii Let's Play Metin dwa na serwerze Arkadaslar, na serwerze globalnym tureckim. Co w dzisiejszym odcinku? Dzisiaj polatamy sobie inwazję SungMa. E, oczywiście na wstępie dziękuję za po-, aktywność pod poprzednim materiałem, fajnie, że wam się podoba i przypominam również o subskrypcji, bo osiemdziesiąt pięć procent osób, tak jak widzicie na zdjęciu, nie subskrybuje tego kanału, a ogląda, a jest to zupełnie darmowe. A propos inwazji, parę kwestii, które muszę poruszyć, które nie zawarłem w materiale. Oczywiście dzięki Szczek i dzięki Maciek za możliwość pokazania tego całościowo, więc tak, opcja numer jeden. Na inwazji są dwie skrzynki. Jedna skrzynka jest za wykonanie całkowitego zadania, a druga skrzynka jest z questów. Czyli tak jak tutaj widzicie, one są różne. I różny jest też drop. To muszę ująć na pewno. Opcja numer dwa. Aby zaliczało procenty do trofeum, które wygląda ono tak, jeżeli, e, się po prostu ma szczęście, żeby z jednego procenta było na dwa, wystarczy zadać z tego, co ja testowałem, z dziesięć tysięcy obrażeń i to już wystarczy. Nie sprawdzałem tego jeszcze przy, pr-, przypuśćmy, mniejszym obrażeniu, ale wiem, że musi wejść jakiś damage na pewno. Więc ja bym zalecał powyżej dziesięciu tysięcy, a później jak padnie, to wam doda ten jeden procent. E, co daje trofeum? Tutaj macie różne nagrody. E, lista nagród. Za jedno trofeum, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme i dziewiąte. I dziesiąte chyba, tak? Czy dziewięć ich jest? Dziewięć. Za dziewięć różnych map. I co? Zachęcam was do oglądania, trzymajcie się. No i co? Do następnego w takim razie. Pamiętajcie, aktywność, aktywność i jeszcze raz aktywność. To jest jedyny czynnik, który wpływa na częstotliwość materiałów. Także miłego oglądanka. Ale będzie inwazja. A inwazja będzie, no.
Napalone szesnastki P M wariat, jak coś.
Rzucaj tego, rzucaj yy, zwinkę daj.
Mhm. Dobrze.
Zanim wejdziemy, bo to będziemy się czołgać do tego portalu.
No to wiem, wiem. Dobra, ja obstawiam Dolina Tomków.
Ja bym chciał katakumby.
O, mo, mo, mogłoby być.
Dolina Tomków.
Dawno nie by- Dolina Tomków może być, bo na full na błyski.
Dolina Tomków. Co?
M jeden.
Jeden, no.
M jeden.
Jakie królestwo?
Dobra.
Gino.
Gino, no.
Dobra, może być.
Okej, no to jedziemy wszyscy. Jedzie... W prawo czy w lewo? Który?
Najbliżej.
Jadę do tego, gdzie Metiny bitwy się respią normalnie.
Ten już bije.
Nie, jeszcze nie bije.
A, ochronki nie włączyłem.
Dobra, ciekawe, czy ta Sura ustoi tak. No, obstawiam, że nie. Bez szarfy, bez Nazara, bez niczego. Da rady chociaż z dwa moby pobić? Ciekawe.
No, może by tak alchemię włączyć?
Ciekawe, czy ubije. Ty, ubije. Niesamowite.
Daję radę.
Jezu, ci już przyszli.
Także tak wygląda inwazja. Ja nie jestem taki noob, że stoję. Oczywiście ogólnie to ja tu robię za słupa.
Czekaj, ale ktoś ten?
Stoję i patrzę. Taka jest prawda.
Tomaszek się wyjebał już?
Nie, jeszcze nie. Ja jeszcze żyję. Spo...
To jakiś inny leży.
Aha, czyli jak leży to Tomaszek.
No sam.
Klasyk. Jak leży to Tomaszek. Dobra, inwazja. Tu też jest inwazja. No i dobra. Czyli musimy pobić na wszystkich postaciach, powiedzmy tam jest dziesięć chyba potworów, żeby zaliczyło misję. Także no, dajemy radę. I dropić z tego co naj, takiego najdroższego, te płytki tytanowe i co jeszcze?
Adeki plus cztery demonów.
Jeszcze ta szkatułka, co może S M-y tam dropnąć, taka złota.
Skrzynia szczęścia S M, no.
I mniej więcej wygląda to tak, że chyba jest tych portali sześć, później się pojawia boss, którego próbowałem bić solo, ale dostałem od niego, nawet jak byłem full ubrany jak się da.
Leży.
Dla Tomka płytka.
Tomeczek biegnie po płyteczkę, bo Turek podniesie. <clears throat>
Widzę, mocna lina. O Jezu, no nie, no to nie babata, to ja muszę tym podejść. Będzie wojna o to. No, będzie wojna o tą płytkę.
Oni na nią czekają.
Widzę, no widzę, że stoi. Ty, podniosłem! A bo tu on stał, bo on leżał pod tym. Pod portalem. Okej, no i tu zadyma jest przeważnie, nie?
Druga płytka dla Tumeczka.
To rzeczywiście, znowu dlatego...
Pod odcinek to dobry content płytkowy.
Dobra, no ktoś musi to podnieść, no ja tego nie podniosę, to jest niewykonalne. A skąd ich się nagle tyle wzięło?
O, K D demonów plus cztery, Tomek. Na dębowego, to pod, podnoś tego c-, c-, słupa.
Tomek, podbieraj to.
Podniosłem, ale dzisiaj, no, akurat pod odcinek, bo normalnie to nic się nie dzieje.
Dobra, jedziemy.
Nic się nie dzieje takiego dla mnie.
Macie tu jakiegoś bufa albo coś?
Mm-mm.
Mój leży.
Tego K D K i tak wam dam, bo i tak bym tego nie zbił, nie?
No jak weź?
No jak?
Pod odcinek taki hojny, Tomeczek.
No pewnie, trzeba pozory, nie? Pozory trzeba sprawiać.
W odcinku lognie.
Co?
W odcinku to będzie tylko lognięcie i elo.
<laughs> Nie no, aż tak to nie.
Dobra, oddaj, bo to pod odcinek tylko. Oddaj.
No, no.
Denerwują.
I jeszcze mu skubnąłem, patrząc na, drugie, na drugą postać. No gość coś w szoku, nie?
To ja sobie z nim pobiegam pięć minut.
No i dobra, i jeżeli chodzi o bossa takiego ostatecznego, to wygląda on tak, że on jest
No na mnie jest ten boss.
Weź se z nim pobiegaj.
taki, że on jest taki duży George, o, komendant inwazji. I na niego działa bonus na orki i potwory. I żywioł chyba żaden na niego nie działa.
Teraz zobaczymy, czy on już na mnie sto-, jest, czy jest, czy już nie.
I on daje bardzo dużo expa ogólnie.
Tak.
J D, pamiętajcie widzowie, J D.
<laughs> Dobra, rzucimy eteru. A, będziecie się z nim bawić?
Dobra, macie zwinkę, macie to. No i ogólnie... No to tak, to tyle by było z mojej ingerencji w inwazję. Bo ja z tym, z tym ziomkiem to ja nie wygram. Dobra, dziewięćdziesiąt sześć procent, zobaczymy ile da. Tylko musiałbyś być tak...
O, kto dostanie stuna? No i git.
No przez to z tymi łomami, nie?
Trzy turki.
No i wszyscy dostają taką skrzynkę. Za zabicie dziesięciu potworów. I coś tam jeszcze, nie?
O, piętnaście płytek.
I tutaj dropi dużo yangów z niego, tylko...
O K D demonów plus cztery.
O.
No i dobra.
Każdy zadowolony.
Bez przesady z tym zadowoleniem, to tam bym tak nie mówił, ale...
No jak nie? Udało się zrobić. O, co to jest? Co on tu chce?
A co on mnie zgłasza, żeby nie za co?
A, o, i na przykład tacy z Turcji gracze są, że ciągle takie rzeczy piszą. Dobra, to trzeba...
Nie można sobie bossa bić?
Czekaj, które to jest? Ja go tam trzeba do ignorowanych dodać. E, Camper Solo. Dobra, gdzie on jest? Sobie go dodam wszystkimi postaciami, żeby do mnie nie pisał. Bo ja, ja nie chcę mieć z takimi osobami nic do czynienia. Tylko niech się on tu gdzieś pojawi. No i mniej więcej to, tak by wyglądała ta inwazja. I tu się później odbiera nagrody. Są dzienne, są tygodniowe, tylko mam zbugowane i nie mogę... Z... A, mogę. Dzienne, tygodniowe i miesięczne. I tutaj za ulepszenia pasta widzieliście. Wcześniej.
No dobra, kora otwórz, kor dobrze leży.
Diament.
O, trzy i pół wona.
W porządku. Dobra, i policzymy, czy zapas się zwróci z antyki. Jedziemy z tym. Czyli po, pomysł jest taki. Moc lodu, skowyt, przywołanie błyskawicy, albo...
Wartość magicznego ataku.
Albo...
No, blisko. <laughs>
Obrażenie od zatrutej strzały? Co to jest?
No, no, Archera.
Boże, co to jest?
Sekunda lodu, ma chciałeś? Masz.
Dzięki, pozdrawiam serdecznie. I diament kolejny dla Tomeczka.
Już siedem wonów.
Wilczy skok.
No, na Zodiaka to piętnaście upadek.
Nie. No weźcie coś. Hmm. No to mi jest niepotrzebne.
Do tasu to jest.
Boże. Co to jest? To już jakby dziesięć tych, to jest jeden K... Jezu. Piękna sprawa. Per, per, per.
Hmm. O kurde! Rubino dla Tomeczka.
No to już masz zwrócony par.
Pas zwrócony. Dobrze.
Za ten pomysł to naprawdę wyskakuj z wonów, nie?
No to jedziemy. Destrzał, odporność na lód. Daj moc lodu cztery. Dzięki. Upadek, atak bossów. Boże, no dwadzieścia to jest jakieś ścierwo. Ja nie chcę tyle, to już wolę nie mieć.
To tasuj. Co byś chciał? Tutaj.
No ja chcę moc lodu, no. Albo skowyt, albo przywołanie błyskawi...
Smoczy wir. Powtarzalny strzał.
pięć procent, powa... No i co mam zrobić?
O, strzelający smok, plus jeden. Moc lodu, cztery sekundy.
O, w mordę. O, no to super, chyba dobrze.
Na tą lepszą nie, ale na T T to zależy co da, no.
Nie no.
Skip.
Szczęśliwy...
Losuj dalej.
To, ta?
Tak, tak.
Gówno.
Losuj.
Co, to samo mi dało, czy coś się zerwało?
Znowu to samo. <laughs> Tak, znowu to samo.
O.
O, to przyjmij.
O, odbieraj, odbieraj.
No i już półtorej wona.
Kor.
O. To fajne.
Mocna lina. Kor. Licencja. Czaszka jakaś. Zioło. Dobra.
O, runy to ja przyjmę.
Chodź.
Ej, to zioło podnieś, podnieś to zioło.
Czemu?
trzydzieści K K za to zioła masz.
Co? Za to czemu?
No, bo to jest do tych potek na lód. A to też się przyda na hydrę.
To, o, to jest chyba...
Bo z tego można zrobić potki dwudziestki moc lodu.
Wzmocnienie. Muszla, gdzie to jest korę, to tam ciul. Trzy czarne perły. No i tak mi dał. Chcesz to?
No to później, widzi?
Widzę. O, zmieniło. No i dupa. Widzisz?
Jeszcze runki daj. Daj runki, daj. O. Dziękuję.
Enter. Cyk.
Szczęśliwy traf.
To nara.
Skip.
Dobra, to akurat znam. To też znam.
Skip.
To też.
No jeszcze bym zakręcił ze dwa razy. Jeszcze.
O.
O.
O, to sobie zostaw.
To mi się przyda. Dobra. O.
To wywal od razu.
A nie mogę tak zrobić. O, w mordę, nie, nie, nie. Bo się później tyle będzie.
Nie wywalisz odłamków.
piętnaście dało. O, silny suplement! O.
Ale oddaję.
Ładnie daje, no.
trzy przecinek sześć wona masz z tego.
Tyle, tak?
Tak.
Nara. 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 To też. O.
O.
No i dobra. O, piętnaście. Stopień A. Dobre czy nie?
Dobre.
O.
O.
A mogę to sprzedać?
Nie.
Nie.
No to dupa.
Byś kręcił.
O.
Jebany.
Ale mu oddaję, nie?
No w chuj. O, to dla mnie. O. O.
No to chodź.
Dawaj skrzynię szczęścia jeszcze. O, to se weź, to się przyda.
Ale co to bez użycia?
No to jest do Zodiaka trzy godziny.
No ale no to ja muszę, no ale to ja muszę mi wszystkimi iść, nie, nie tylko jednym.
No dobre.
Dobra, kręć dalej.
Kręcę dalej. Trzy dni, fajne.
Uuu.
Ej. To też fajne, ale nie na tej nie na tej postaci.
Antyexp. To już drogie biznesy się zaczynają.
To za dużo.
No.
To już za dużo. A co tam było takiego, że wziął? A, animosferę. Eee, to. Eee,
Zobacz.
Widzisz?
widzę. Mm. Widzi?
Widzę. Ja. Nie. Matko.
No dobra. O.
O, dwa i pół wona.
No nie chcę tych pudeł. Płytka piętnaście.
Runa jedna. Trzy czarne perły. O. I. Stopień A. A co to, kurde?
O. Na świątynię węży to ja nawet nie idę.
Czemu na ziemi? O!
Uuu.
Zaszalałem. Widzi?
Ta, ta.